Laudetur. Parę słów o Izraelu i o tym, co tam się dzieje. Proszę Państwa, bo też komentujący czasem piszą a propos tego mojego filmu z listopada, który tam na Twitterze miał pewnie 200 tysięcy wyświetleń. Tak, ja popieram nadal Izrael i powiem jedno. Chciałbym i życzyłbym sobie, żeby społeczeństwo Izraela 100 razy lepsze od swoich władz wstrząsnęło tę ohydną faszystowską władzę, władzę faszystów, kleptokratów, złodziei i fanatyków religijnych, władzę Netanjahu, Ben-Gwira, Smotricza. W tym momencie ci ludzie zachowują się tak jak Putin. Putin też musi prowadzić wojnę, bo to mu gwarantuje nieutratę władzy. Bo kolejne podbechtywanie Rosjan, Krym nasz, Charków nasz teraz w planach, będzie konsolidować jego władzę. Przecież wiecie, Netanjahu grozi pierdel za zwykłą korupcję, za zwykłą kleptokrację, ale też za próbę zamachu na Sąd Najwyższy i za to, w jakim stanie tak naprawdę funkcjonował system wywiadu i system obrony. Przecież on za to odpowiada. Co jest w jego interesie? Kontynuowanie inwazji, kontynuowanie wojny. Może liczyć na to, że wybory, które powinny się odbyć, nie odbędą się, dopóki wojna będzie trwała. A wojna jest totalnie bezsensowna. Świat zaczyna się odwracać od Izraela pod wpływem wojny. Ja nie mówię już o ogłupiałej części studentów. Tak, ostatnio była demonstracja We Are the Hamas w Stanach Zjednoczonych Studenckiej Braci. No, nie będę tego w żaden sposób komentował. Ja powiem tak, Izrael tracić będzie przyjaciół, tracić będzie dobrą opinię, czy opinię państwa po prostu dzielnych ludzi zaatakowanych, którzy bronią się, dokonując teraz zupełnie bezmyślnych masakr, gdzie ja kompletnie już w tym momencie nie widzę, żeby władze Izraela mieli jakikolwiek pomysł na zakończenie konfliktu. Na razie mają tylko na jego eskalowanie i trwanie. Nie wiem, jeżeli liczą na to, że Izrael będzie mógł funkcjonować w izolacji od świata i w sytuacji, gdy Stany Zjednoczone będą ograniczać im pomoc, no to myślę, że się bardzo mylą, bo staliby się takim pariasem, troszkę taką Koreą Północną znienawidzoną przez wszystkich sąsiadów. Mam nadzieję, że Żydzi zdołają odsunąć ludzi takich jak Netanjahu, jak Ben-Gwir, jak Smotrich, czyli trochę faszystów, trochę zwykłych złodziei, kleptokratów, trochę fanatyków religijnych od władzy, a Stany w końcu na nich wymuszą to, co chyba jest konieczne, czyli rozwiązanie dwupaństwowe. I niech już się wtedy z tymi wspaniałymi Palestyńczykami dzieje cokolwiek ma się dziać. Zarzut ludobójstwa nie wiem, czy jest uzasadniony. Ludobójstwo jest precyzyjnie zdefiniowane przez Lemkina. Na pewno to, co się dzieje, wydaje się, że nosi znamiona zbrodni wojennych na cywilach, ale powtarzam, to szkodzi przede wszystkim Izraelowi. Powiem tak, z mojego punktu widzenia jako sympatyka Izraela, nie ukrywam tego, szkodzi to przede wszystkim Izraelowi. A wspiera Rosja. Proszę bardzo, Miedwiediew niedawno, aha, oczywiście nie ten Miedwiediew, mówię o politologu Miedwiediewie i dysydencie, mówi wyraźnie, jeden z kanałów propagandy rosyjskiej antyzachodniej to jest w tej chwili, spójrzcie, Stany wspierają Izrael, a Izrael jest przykładem właśnie zachodniego neokolonializmu, faszyzmu i rasizmu, niszcząc wspaniałych, dobrych Palestyńczyków. Przecież to jest tak samo woda na ruski młyn i mam nadzieję, że Amerykanie zdołają na nich wymusić jakieś sensowne rozwiązanie tego problemu. Nawet poprzez szantaż, bo to dla wszystkich będzie najlepsze. Ramen!